Czy wiesz, że najlepsze restauracje w Twoim mieście już się reklamują? I jeśli też tego nie robisz, to wiesz, kto na to zyskuje? Twoja konkurencja. Ludzie nie wybierają restauracji przypadkowo, wybierają te, które widzą w internecie. To znaczy, że jeśli Twoja restauracja nie pojawia się w reklamach, na Facebooku, na Instagramie czy w Google, to dla większości ludzi po prostu nie istniejesz. A teraz zrób prosty test. O ile nie znajdujesz się w tym momencie w swoim lokalu, to włącz wyszukiwarkę Google czy mapy Google i wpisz na przykład najlepsza restauracja w Twoje miasto, czy po prostu restauracja Twoje miasto, czy pizza Twoje miasto, burger Twoje miasto, zależnie od tego, jaki typ restauracji prowadzisz. Sprawdź, które restauracje są na pierwszym miejscu. Przejdź potem na Facebooka i na Instagrama i zobacz, jakie lokale widzisz w reklamach. To właśnie te restauracje przejmują Twoich klientów. Najlepsze restauracje już się reklamują. To działa. Nie dlatego, że stać ich na marketing, tylko dlatego, że wiedzą, jak działa rynek. Wiedzą, że widoczność równa się więcej klientów. Więcej klientów to więcej zamówień, a więcej zamówień to większy przychód. I to nie jest żadna magia, tylko to jest prosta strategia marketingowa, którą stosują wszystkie najlepsze restauracje. I teraz do Ciebie mam pytanie, dlaczego Ciebie tam nie ma? Często słyszę taki powielany mit. Moi klienci mnie znają, dlatego nie potrzebuję reklamy. Albo moja restauracja jest znana, ludzie mnie kojarzą, goście i tak przychodzą, bo mamy dobrą kuchnię. I brzmi to dobrze, ale skoro każdy już Cię zna, dlaczego wciąż masz puste stoliki, a konkurencja gdzieś obok pełne? Bo ludzie nie pamiętają o Twojej restauracji codziennie. Zaraz po wyjściu od Ciebie zapominają, bo widzą inne reklamy, inne oferty, inne promocje w innych restauracjach, a Ty, jeśli się nie przypominasz, ktoś inny im się przypomni. I jest to konkurencja. I teraz opowiem Ci o restauracji, która zrozumiała to na czas. Restauracja HipHipKura z Sulechowa, czyli z 20-tysięcznego miasta. Opowiadałem o niej już w poprzednim filmie, ale tak w skrócie. Zaczynali w małym mieście, bez dużej konkurencji, ale też bez reklam. Miesięcznie generowali około 80 tysięcy złotych przychodów. I teraz najważniejsze. Wiedzieli, że mogą więcej, ale nie mieli żadnej strategii. Zaczęliśmy od reklam na Facebooku, dzięki czemu ludzie zaczęli ich widzieć codziennie, remarketingu, czyli reklam, które przypominały o nich obecnym klientom lub zainteresowanym osobom, którzy już raz zamówili albo jeszcze nie, żeby w końcu zamówili lub przyszli do lokalu, oraz od aktywności social media, aby nie dać ludziom o nich zapomnieć. I efekt? Już w ciągu 6 miesięcy podwoili swoje przychody. Doszli do 160 tysięcy złotych miesięcznie. A co by się stało, gdyby nie zaczęli reklamować swojej restauracji? Prawdopodobnie ich miejsce zająłby ktoś inny. Tak więc jak nie zostać w tyle? To nie jest pytanie, czy reklamować się, tylko jak szybko zacząć się reklamować. Tak więc uruchom reklamy na Facebooku i Instagramie, żeby ludzie Cię widzieli. Zadbaj o wizytówkę Google, żeby ludzie mogli Cię znaleźć.
I regularnie przypominaj się klientom, dokładnie tak, jak robią to najlepsze restauracje. Bo jeśli tego nie robisz, konkurencja Cię wyprzedzi. Tak więc podsumowując, czy Twoja restauracja wykorzystuje w pełni swój potencjał? Czy ludzie widzą Cię w internecie, czy tylko Twoją konkurencję? Czy działasz tak jak najlepsze restauracje, czy zostajesz w tyle? Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak możemy pomóc Ci zdobyć więcej klientów, kliknij link w opisie i umów się z nami na bezpłatną rozmowę. Zobacz, jak możemy pomóc zwiększyć ruch w Twojej restauracji, zanim zrobi to ktoś inny. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie.